Witam wszystkich i zapraszam na Zagrajmy w Dead Space. To już nasza ostatnia sesja. I nie mogę powiedzieć, że jestem z tego faktu dosyć smutny.
Isaac, use one of the loaders to get the marker off the shelf.
Przynajmniej rozdział się nazywa dobrze. Dead Space po prostu. Przy okazji przydałoby się uleczyć. I tak, jesteśmy na tej kolonii, tam gdzie wszystko się zaczęło i możemy zaobserwować takie piękne rzeczy, jak na przykład torby ze złymi teksturami. O, nie ciebie chciałem wziąć torbę. Nie wygląda za dobrze. <laughs> Nie wiem, coś jest z tą kolizją. A tak, musimy to zatargać. Oczywiście gra nam tego nie powie, bo gra nas kieruje od razu do tego pulpitu kontrolnego, jednak... No cóż, musimy to zrobić. Musimy przyciągnąć to, tam, żeby po raz kolejny wyprowadzić nasz cudowny marker na spacer. Tak, jakoś nie starano się za bardzo wprowadzić tutaj innowacji. Po prostu ktoś wpadł na pomysł jednego rozdziału jako targania tego markeru, to potem ktoś powiedział, wiesz co, zróbmy to w końcowym rozdziale. No i to właściwie będzie nasza główna czynność, nasze główne zajęcie w tym ostatnim rozdziale, w tym ostatnim spotkaniu z grą. No i zwykle... O, świetnie, nie zapomniałem o tym. Ha! Dobra, zobaczmy naszą piękną kolonię. Mamy wielką pustkę. Domyślam się, że to jakaś dziura, z której wyrwano to piękne, że... To piękne, nie, właściwie ten piękny kawałek skały. Właściwie planety. Tak, dosyć, dosyć interesujące, trochę... To właściwie jest chyba jedyny taki moment, w którym Jedyny moment. W zasadzie to jest jedyny detal, który uważam za dosyć interesujący, w jaki sposób ten świat prosperuje, właśnie wyrywając kawałek po kawałku planety i przerabiając je na surowce. To jest bardzo ciekawe, jednak tak, przez większość czasu jest to niestety przetłaczane nudną rozgrywką. Świetnie.
Nicole, masz coś do powiedzenia? Nie. Ona wygląda dziwnie, sorry. Ugh. Na pewno nie wygląda tak jak na tym kiepskiej jakości nagraniu wideo. Ale co tam? So, widzimy naszą baterię, właściwie widzimy miejsce na baterię. To będziemy musieli zrobić i widzimy płaszczki. Huh. Płaszczki. To coś nowego. Lepiej rozprawimy się z nimi od razu.
Isaac, the marker needs to be returned to the pedestal chamber. Use the loader to bring it there and place it on the pedestal. Replace what was taken and make us whole again.
Dobra, nie sądziłem, że ona tak poleci dziwacznie. Tak, oczywiście. I znowu te ciała. Co z nimi jest? O co chodzi z tymi dziurami? Zupełnie tego nie mogę zrozumieć. W poprzednim rozdziale to było? To chyba był... Nie, nie, to nie był poprzedni rozdział. A może był. W każdym razie, w tym rozdziale z doktorkiem mogliśmy zauważyć też takie ciała i wtedy, o ile pamiętacie, wysnułem taką tezę, czy hipotezę bardziej, skoro wysnułem, jakoby ten doktorek, nie wiem, zabijał tych ludzi za pomocą swojej strzykawy. Nie pamiętam, co to było. Temu inżynierowi właśnie to samo zaaplikował. Wtedy wbił chyba, nie wiem, strzykawkę, jakiś kolec, cokolwiek w głowę i właśnie wtedy
Sergeant Newman, PSEC. We've lost all the shuttles. One of them just took off and came straight back down and crashed into the bank.
domyślałem się, że mógł to zrobić z pozostałymi mieszkańcami tego statku.
Took a couple of hundred people and all the remaining shuttles with it.
Jednak tutaj to są mieszkańcy kolonii, nadal mają te dziury i trochę, nie wiem, to jest dziwne.
If anyone can hear this, do not land. Do not land.
Okej, zatem to będziemy mogli wziąć potem. Na razie zrobię tylko, no cóż, wielkie zakupy. Znaczy wielką sprzedaż. Tak, po wyjściu oczywiście czeka nas potworek. Grałem chyba, nie wiem, wczoraj przez pierwsze 15 minut próbowałem to nagrać, ale jakoś mi się odechciało. Dziwne, co? Dobra, w każdym razie sprzedajemy to. Peng. Tak, przeczytałem po raz kolejny, co to jest peng i Nadal wiadomości z Dead Space z Wiki nie są jednomyślne co do tej kwestii. Po prostu jedna hipoteza twierdzi, że pęk jest czymś w rodzaju perfumy, druga hipoteza twierdzi, że nie, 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 to pęk to jest czymś w rodzaju narkotyku i cały czas nie mam zielonego pojęcia, czym jest u diabła ten pęk. No cóż. Złoty półprzewodnik leżący sobie, tak po prostu. To trochę smutne. Na początku gry był taką wielką nagrodą, a teraz proszę. Wypadł z trupa. Ale to byłby... Może to był jakiś, nie wiem, bogaty trup. Znaczy bogaty człowiek, zanim był trupem. Tak, świetne. Okej. Jeszcze jeden sprzedaż, żeby już nie zapychało nam to miejsce. Mam bardzo dużo medpacków, nie mam pojęcia, skąd one się wzięły. Ja chyba ich nie kupowałem. Możemy kupić za resztę pieniędzy... Może to i... Nie wiem. Okej, wystarczy. Oczywiście będziemy dostawać tutaj dosyć dużo pieniędzy i nie zamierzam się tym tak bardzo przejmować na chwilę obecną. So, myślę, że odpuszczę sobie zupełnie ulepszenie zdrowia. Tak, to jest kontrowersyjne i może tego pożałuję, jednak naprawdę nie czuję, że jest to takie potrzebne jak dla mnie. Wiem, że będę walczyć z hordami przeciwników, jednak nadal jakoś, nie wiem, nie przekonuje mnie to. Okej. Zwiększamy pojemność naszego cudeńka. Może nie wiem, może jeśli... Ulepszenie zdrowia kosztowałoby nas, zresztą zobaczmy, pełne. Kosztowałoby nas 6 węzłów. Nie do końca jestem przekonany. Może ulepszymy miotacz ognia. O, to jest to. I może stazę? Świetne. Teraz jestem przygotowany na wszystko. Teraz będę taki fajny jak autor jakichś Pseudo zagrajmy z tej gry zagraniczny, który właśnie miał w pełni ulepszoną stazę i po prostu sobie kozacko spowalniał wszystkie potwory. No oczywiście wiedział, gdzie jaki potwór się pojawi, zatem też nie było takie cudowne, ale nadal. Dobra, czyli teraz powinien nasz cudowny promień śmierci, właściwie to nie jest promień, linia śmierci z tej broni być nieco szersza. Trochę nawet to widać, jednak... Nie wiem, dobra, w każdym razie. Rozprawmy się z tym panem. No chodź, chodź, chodź. O mój Boże, czy wy to widzicie? Bo ja tak. To jest... O mój Chryste Panie, 3 razy w ciebie walę i nic. Brawo. No i oczywiście będziecie żyć. Naturalnie Isaac tylko może zabić te pseudo części, kiedy musimy naciskać durne L. Tak, za pomocą broni? O, żartuję się. <laughs> Dobra, przynajmniej zginął w ciekawy sposób. Tak, to jest nasza nowa dekoracja na choinkę. Ach. Durna staza, mój Boże. I naturalnie Nicole nie ma. Świetnie. Tak, opuściła nas, zdradziła naszą osobę. Jestem z tego powodu niebywale smutny. Może jeszcze pożałuję tego olania ulepszeń życia, bo <laughs> wygląda na to, że naprawdę ta staza jak była niecelna, tak i pozostaje taką. W każdym razie żegnamy naszą piękną kolonię i zgłębiamy się do... Zgłębiamy jakieś magazyny? Co to jest w ogóle? Pracę łańcucha czegoś tam. Okay. Przy okazji oblałem się herbatą. Kumulacja Dead Space'a.
Zdaje mi się, że wyszedłem po złej stronie. Może nie. To mi się podoba. No. Naładuj to. Tak, wyszedłem po złej stronie. Dobra, nieważne. Dobra, tu musimy zrobić to. Co ciekawe, prawidłowym działaniem byłoby w tym momencie użycie stazy, jednak po prostu można sobie zablokować ten wadliwy most samym markerem, zatem tak, to nie jest problem. I czemu nie?
Quarantine lockdown initialized.
Walić głupie
Unknown bioforms detected in the area.
mechanizmy tej gry. Why the fuck not?
Security has been notified.
Okej, chodź, chodź, chodź. Chodź, wiem, że tu będziesz. A! Wyjdźmy potworom naprzeciw może. Jeśli oczywiście nam na to pozwolą. O mój Boże, przykleił się do mnie. Nie. Ach. Gdzie jest mój wszystko tnący miotacz? Dobra, nie tam, gdzie trzeba najwidoczniej. Ach, ach, ach. Ach. No. Możesz? Mam nadzieję, że ich jakoś poturbowałem. Chociaż nie sądzę z drugiej strony. Nie, cały czas. Cały czas ich słyszę. Są uparci jak diabli. Już, Chryste Panie. O, nie, nie. Nie, nie. Nie, tul mnie. Co, coś jeszcze? Okej. Chcą mnie otoczyć. O nie. W sumie trochę marnuję amunicję, bo mogłem wykorzystać ten trik. Uuu, cześć. Ech. Mogłem wykorzystać ten trik z jego wybuchową częścią, ale... Po raz kolejny staza okazuje się gównem, którego nie mogę używać.
I to, muszę przyznać, jest irytujące. Tak samo jak te małe gówna. No jest więcej wybuchających. No mój Boże, naprawdę. Amunicja w tym momencie. Jezu, ile jeszcze tych potworów będzie, naprawdę. To jest trochę nudnawe. Dobra, postarajmy zrobić się coś fajnego i... Zrobić się coś fajnego, tak. Tak, postarajmy się zrobić coś fajnego i może nie zdychać od tych małych gówniarzy. Wszystko? Chryste, panie. Dobra, wiedziałem, że to będzie jadka, ale come on. Wow. Okej. Pseudo-kwarantanna nadal chyba blokuje mi wszystko, bo nie usłyszeliśmy tego wspaniałego głosu, że kwarantanna została zniesiona, bo właściwie sam ją... <clears throat> Sam spowodowały, że nie ma sensu jej bytu. Okej, bo ten pokój to będzie jedna długa kwarantanna. O mój Boże, <laughs> to by było straszne. No ale nie, chyba na razie potworki dały nam spokój, byśmy mogli pozbierać te wszystkie badziewia, które zostawiły. Co nie jest takie złe. Ja się cieszę. No okej, jacyś nowi przybysze? Ha, jednak. Ktoś za mną, wiedziałem, że ktoś za mną. Jak w słabych horrorach. Zawsze jest ktoś za tobą. Oprócz dzieciaków chyba nikt. Dobra, dzieciaku. Przywitaj się z moim nie martwym przyjacielem, ale świecącym przyjacielem właśnie. No, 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 no. Ha, ha, ha. Świetne. Przy okazji chyba mu animacja... Nie chciałem podnieść rzecz. Chyba ją podniosłem. Przy okazji animacja jego macek trochę się zbugowała, chyba klatki spadły. Nie wiem czemu. Uuu, goodies.
Węzeł mocy, którego nie mam, tak? Kurde. Zapomniałem o tym pokoju. Czyli mam to badziewie przenieść tam, tak? Okej. Ech. Come on, kinoza. Dobra, czyli tutaj musimy koniecznie użyć stazy? Fuck? Może muszę tylko bardziej zbliżyć to będzie. Albo i nie. Nie chcę się przesunąć zupełnie? Za co? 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 No. Okej, świetne. Jakby chciałem przesuwać ten wielki marker. Nie wiem jak wy. Dobra, czyli to jest niepotrzebne? Nie. To się wydaje następną bramą, ale... Musimy iść tam, według gry. A ja się z grą spierać nie będę. O Jezus, no. Jak jakiś stoi za mną, to się zdenerwuję. No tak, stoją za mną. Upsi daisy. Okej, czyli jakim cudem te systemy wykrywały je w kanałach, czy w przewodach wentylacyjnych, czy do diabła w czymkolwiek? To jest dziwne. <laughs>